Cześć, zapraszam Was do lekcji, w której powiemy sobie o naprawdę bardzo długich zdaniach w języku niemieckim, a właściwie o tym, jak je budować, jak je prawidłowo budować, jaka jest kolejność poszczególnych elementów w takim właśnie długim zdaniu. Zapewne nieraz słyszeliście o takiej zasadzie jak TK-molo. O co w tym chodzi? O tym też między innymi dzisiaj, ale nie tylko o tym, ponieważ elementy w naszym zdaniu mogą być różne, mogą odpowiadać na różne pytania. I co wtedy? No właśnie, tego dowiemy się dzisiaj. Zacznijmy od tej zasady TK-molo. Ale wymieszamy ją też z innymi elementami. Wyobraźmy sobie, że chcemy powiedzieć takie zdanie. My dotarliśmy we wtorek do pracy, my przybyliśmy we wtorek do pracy taksówką z powodu strajków metra przybyliśmy właśnie taksówką. Tak będzie prawidłowo w języku polskim, również w takich długich zdaniach w języku polskim. Nad tym szykiem też musimy się zastanowić, często też poprawiamy te zdania, więc też podejdźmy do tych języków obcych ogólnie, nie mówię tylko o języku niemieckim, tak na spokojnie. Słuchajcie, takie zwracanie szczegółowe na każdy błąd, na każdą pomyłkę jest strasznie stresujące dla osoby mówiącej, dla tej, która słucha, bo nie wie, czy powinna poprawiać, czy też nie poprawiać. A słuchajcie, istotą w tym naszym języku obcym jest to, żebyśmy mówili. To, że powiemy coś z małym błędem, tak jak ja przed chwilą powiedziałam to zdanie w języku polskim najpierw z błędem, a potem się poprawiłam, to w ogóle nie wpływa na naszą komunikację. Ważne, żebyśmy mówili. Słuchajcie, to jest najważniejsze. Popełniać błędy będziemy zawsze, ale wiadomo, dążmy do tego, by było ich jak najmniej. Wracając do naszego tematu. Chcemy powiedzieć właśnie to zdanie, że my dotarliśmy do pracy taksówką z powodu strajku na metrze. Jak powiemy to zdanie w języku niemieckim? Mamy tutaj sporo elementów. Na pewno musimy, słuchajcie, sobie najpierw ułożyć taką klamrę naszego zdania. Wiemy, że na pierwszym miejscu wstawimy subiekt, czyli osobę, podmiot, czyli to będzie wir. Następnie to będzie czasownik, czasownik posiłkowy, ponieważ to zdanie jest w czasie przeszłym. A skoro przybyliśmy, dotarliśmy, to oczywiście mamy ruch, więc tym czasownikiem posiłkowym będzie sein, odpowiednio odmieniony. Wir sind. Na końcu angekommen. Mamy tą klamrę. Wir sind angekommen.
Co po czasowniku? Po czasowniku będzie coś, co określa czas, co odpowiada na pytanie wann, czyli kiedy, czyli to, co jest temporal, dlatego skrót T. TK molo, czyli najpierw T, temporal, czyli odpowiadamy na pytanie wann. W tym przypadku mieliśmy, że we wtorek, tak? To był ten nasz element, który odpowiadał na pytanie kiedy, dlatego powiemy wir sind am Dienstag. Następnie mamy K. Co to znaczy K? TK w naszej zasadzie, TK molo. To oznacza kausal, czyli powód, czyli odpowiadamy na pytanie warum, dlaczego. Dlaczego? Z powodu strajku na kolei, czyli wegen des U-Bahn-Streiks. I tu będzie właśnie ten element odpowiadający na pytanie dlaczego. Teraz będzie mo. To jest skrót od modal i modal odpowiada auf welche Art und Weise, czyli w jaki sposób, oder wie, jak. Jak dotarliśmy w końcu do tej pracy? No za pomocą taksówki, taksówką, czyli mit dem Taxi. I ostatnie to lo, czyli TK molo, czyli lokal. I tutaj wszystkie te nasze pytania, wo, wohin, woher, czyli wszystko, co związane gdzie, skąd, dokąd, gdzie się znajdujemy, czyli z tym umiejscowieniem, to tutaj właśnie znajdzie się na końcu to nasze lokal, czyli po prostu zur Arbeit. Powiedzmy sobie to całe zdanie. Wir sind am Dienstag wegen des U-Bahn-Streiks. Wtedy mówiliśmy jeszcze o tym, że czym, czyli mit dem Taxi zur Arbeit angekommen. To będzie nasze całe zdanie, długie zdanie, zbudowane właśnie z tą zasadą TK-molo. No ale słuchajcie, określeń czasu możemy mieć troszeczkę więcej. Poza tym, że powiemy we wtorek, to możemy jeszcze dodać tam godzinę. Ale możemy w ogóle powiedzieć jeszcze przed rokiem albo przed miesiącem, miesiąc temu we wtorek o 15. Puh, co wtedy? Co w takim przypadku, gdy mamy więcej określeń czasu? Zasada, słuchajcie, jest taka. Od największego do najmniejszego. Co to znaczy? Czyli od tego najbardziej ogólnego do tego najbardziej szczegółowego. Czyli byśmy powiedzieli vor einem Jahr im Mai, am Donnerstag morgens um 11 Uhr. Tak? Czyli od najbardziej ogólny jest przed rokiem, wtedy mamy w maju, potem mówiłam tam bodajże w czwartek, rano o 11, czyli od ogółu do szczegółu. No dobrze, ale jeżeli mamy w naszym określeniu lokal więcej elementów, czyli na przykład byśmy powiedzieli, my pojechaliśmy przed rokiem w czerwcu z powodu jakiejś awarii, pojechaliśmy tam pociągiem, pojechaliśmy do mojej przyjaciółki na północy Niemiec, tak? No właśnie, co w takim przypadku? Jeżeli mamy więcej tych elementów z tej puli lokal, tak? Czyli z tej puli elementów, które odpowiadają na pytanie wo, woher, wohin, to wtedy, słuchajcie, odwrotnie jest, czyli od szczegółu do ogółu. Czyli powiemy zu meiner Freundin im Norden von Deutschland, tak? Czyli mamy od szczegółu do ogółu. I to są takie zasady, jeżeli mam więcej właśnie elementów z serii temporal lub z serii z grupy lokal. No dobra, ale słuchajcie, no, mamy jeszcze innych wiele części mowy w języku niemieckim, między innymi Pronomen und Nomen. Pronomen, czyli zaimki, zaimki osobowe. Możemy, słuchajcie, usłyszeć takie zdanie, że kelner serwuje kobiecie kawę, albo ja kupuję mojemu bratu komputer. I co w takim przypadku? Słuchajcie, w takim przypadku jest zasada, że jeżeli mamy dwa rzeczowniki, a jeden z tych rzeczowników jest w celowniku, drugi w bierniku, to najpierw w zdaniu będzie ten rzeczownik, który jest w celowniku, czyli der Kellner serviert komu czemu, der Frau, kogo co, den Kaffee. Jeżeli zaś zamienimy któryś z tych rzeczowników na zaimek, czyli na przykład chcemy powiedzieć kelner serwuje jej kawę albo kelner serwuje kobiecie to, no to wtedy zawsze przed rzeczownikiem będzie zaimek, tak? Niezależnie od tego, czy on jest w celowniku, czy w bierniku. Der Kellner serviert ihr den Kaffee oder der Kellner serviert ihn der Frau. Czyli zawsze mamy najpierw ten przyimek. Słuchajcie, no ale jeszcze są <laughs> też znowu inne zdania. No takie bardziej, bym powiedziała, przyziemne, które częściej używamy, które częściej mówimy. Słuchajcie, no na przykład chcemy powiedzieć, że codziennie gram po 3 godziny w tenis. I co wtedy? To jest bardzo właśnie taki temat bardzo częsty, ponieważ No, można powiedzieć, że gdy mówimy właśnie, że grać w tenisa, grać na gitarze, czy być zmęczonym, te słówka takie właśnie tenis, Gitarre czy müde, to są tak zwane Verbgefährte, czyli tacy towarzysze czasownika. I właśnie tacy towarzysze czasownika, słuchajcie, będą na końcu naszego zdania bądź prawie na końcu. Jeżeli mamy w zdaniu dwa czasowniki, czyli ten drugi czasownik wiadomo, że musi być na końcu, to ten nasz towarzysz czasownika będzie przed tym drugim czasownikiem. Na przykład ich spiele täglich 3 Stunden mit meinem Freund Tennis. Czyli widzimy, że to tenis znalazł się na końcu. Ale jeżeli byśmy powiedzieli to zdanie z dwoma czasownikami, czyli na przykład ich möchte täglich 3 Stunden mit meinem Freund Tennis spielen, to to tenis po prostu znajdzie się przed spielen. I to jest tak zwane Verbgefährte, czyli towarzysz naszego czasownika. On będzie, słuchajcie, na końcu. A widzimy oczywiście, że tutaj w tym moim zdaniu, które powiedziałam, oczywiście po pierwszym czasowniku pojawiło się wszystko to, co dotyczy czasu, czyli odpowiadamy na pytanie wann, czyli ta nasza zasada TK-molo jest obecna w tych naszych zdaniach. Nie wszystkie elementy z tej zasady TK-molo muszą być użyte w naszym zdaniu, tak? Ale mogą być niektóre, niektóre nie, ale i tak ona obowiązuje. Niezależnie od tego, czy wszystkie elementy zostały użyte, czy też nie. W tym przypadku, zobaczcie, było ich spiele täglich 3 Stunden mit meinem Freund. I tu zobaczcie, mamy tą zasadę oczywiście użytą od ogółu do szczegółu, czyli täglich 3 Stunden, czyli codziennie 3 godziny, czyli znowu jest ogół i bardziej szczegół, tak? Jeżeli chodzi o określenie czasu. Słuchajcie, pojawiło się tutaj dużo przykładów, długich zdań i różne możliwości konstruowania ich. Koniecznie czekam na Wasze przykładowe, bardzo długie zdania, ale słuchajcie, takie zdania bez spójników, bo ze spójnikami to w ogóle moglibyśmy tutaj utworzyć zdanie na pół kartki, więc spróbujcie zbudować jakieś takie super długie zdanie, właśnie bez spójnika, stosując się do tych zasad, o których dzisiaj mówiłam. No i jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to serdecznie Was do tego zapraszam, a także zapraszam Was na mój Instagram, Niemiecki z Przyjemnością, oraz na mój profil na Facebooku. Do zobaczenia i usłyszenia.